Cześć wszystkim! Piątek tygodnia, koniec i początek. No właśnie, tragedia.
Co, co to się stanęło?
Ale chyba nie dla nas, tylko dla tych wszystkich, co tak złorzeczyli, więc stąd wynika tytuł miniaturka, odcinek, którego w ogóle nie miało być, więc przepraszam, muszę troszkę zrobić słowem wstępu, bo zaczynamy tak naprawdę nową serię, która będzie miała trzy cztery odcinki, na tym się skończy. To jest taka seria, w której pokazywałem Wam jakieś pojazdy zabytkowe, czy silniki jakieś ultra, turbo. Tym razem byłem ze Stanisławem w Warszawie i nagrywaliśmy przez kilka godzin. Mam materiału fajnego, który będzie emitowany chyba już od przyszłego piątku i pokazywać Wam nie polskie, ale z polską historią pojazdy, które po prostu, jak one się znalazły, co to są za unikatowe wersje, będą orać mózg. Natomiast nie mogło zabraknąć po drodze, kiedy e, żeśmy rozmawiali z Patrykiem i, i też z Patrykiem właśnie nagrywali, wpadliśmy na pomysł, ja mówię, Patryk, jedź z hamuj, mówię, e, to Ferrari. Ja mówię, zamknie to temat tego, jak silnik został złożony i tak dalej, i tak dalej, bo się chłopaki z elektryką uporali, z tymi zapłonami, z tymi błędami, z tymi czujnikami pourywanymi i tak dalej. No i Patryk stwierdził, że to będzie bardzo dobry pomysł, bo mm, słowem wstępu Ferrari pięć dziewięć dziewięć nie słynie z trzymania mocy. Jeżeli sobie wpiszecie w internecie dyno run albo pomiary w ogóle z hamowni, zobaczycie bardzo często w tych wersjach, które miały mieć docelowo sześćset dwadzieścia koni, zobaczycie wyniki rzędu sześćset, pięćset dziewięćdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt, co może się zdarzyć. Sam wiem u siebie po Hellcacie, że też miałem na początku jakiś tam problem, że nie do końca to wszystko tą moc trzymało, natomiast finalnie już jest wszystko ok. E, więc takie rzeczy się zdarzają. I my tutaj ku przypomnieniu, jeżeli ktoś nie pamięta całej serii, Patryk rozpoczął u siebie na kanale projekt, czyli Ferrari w cenie Skody, no w sumie teraz to już w cenie dwóch Skód. E, rozpoczął ten projekt, gdzieś tam spotkaliśmy się na jakiejś imprezie, żeśmy pogadali, no i on w sumie stwierdził, że może my złożymy silnik, czyli V dwanaście sześciolitrowe. A stwierdziłem, że no spoko, tylko będzie problem, no bo dostarczył nam to wszystko w skrzynkach. Nikt z nas tego nie rozbierał, nikt z nas tego nie ruszał. No i oczywiście internet się oburzył, że jak to pasaciarze i T D I karze będą składać taki silnik. No jakby nie chwalimy się wszystkim, co moje firmy robią, a warsztatów mamy w tej chwili trzy, zaraz się otwiera czwarty w Kielcach, a potem jeszcze piąty też na dole Polski, więc coś tam się powoli rozkręca. Ja tam nie muszę się zawsze znać na wszystkim i znać nie będę, ale mam natomiast od tego bardzo duży personel. No i tak się zaczęło, żeśmy zaczęli składać ten silnik, problemy następowały po drodze bardzo różne, różnych natur, to części brakowało, to jakieś części nie pasowały, to Topmar walczył bardzo długo z głowicami, bo głowice były tak naprawdę z początku wydawało się nie do uratowania, bo ktoś to wcześniej robił. I teraz po drodze przeprowadziliśmy, jeżeli ktoś nie czytał z wierszy, między wierszami kilka zabiegów mechaniczno-tuningowych. Pierwszym z nich było, kiedy Łukasz zaczął składać silnik, wpadł na pomysł, żeby Kurczę, no weźmy, zrównoważmy układ tłokowo-korbowy, czyli wszystkie masy wirujące i masy posuwisto-zwrotne, które się tam poruszają. Zrównoważmy gramaturę tego wszystkiego na jeden poziom i okazało się, że mając dwanaście tłoków, dwanaście korbowodów, dwanaście tulei, stopek i tak dalej, bardzo duża gramatura została zdjęta. Tak jest, że w odlewnictwie, w metalurgii i tak dalej dochodzi do sytuacji, że no nie będzie to jeden do jednego ważyło. Tym bardziej, że część elementów była dobra i została używana, część była kupiona nowa, więc zaczęła się zabawa z wyważaniem tego wszystkiego. Oczywiście normalnie pewnie jakby składać silnik, to by nikt się w to nie bawił, tylko po prostu złożył jak jest i też by działało. Ale no, żeśmy się uparli kilkadziesiąt gram, no kilkadziesiąt, jak nie tam pod kilkaset gram zdjęliśmy z całego układu. Co jak wiecie z odcinka z Fiestą, która miała raptem kilkadziesiąt koni, a my żeśmy zdjęli dużo mniej gramatury, spowodowało w Fieście wzrost koni. I tak też obstawialiśmy, że tutaj może nastąpić taka sytuacja, bo doszło do momentu, w którym no, przy tylu, przy takiej ilości ten wał korbowy, no tutaj ma wszystko lżej, to wszystko lżej pracuje, lżej się obraca. Kolejna rzecz, która była poddawana wątpliwości, a my wiedzieliśmy, że wyjdzie na plus, dlatego że, nie wiem, ci co oglądają kanał na bieżąco wiedzą, że mieliśmy na przykład słynny projekt, tam robiliśmy dla widza Hondy V T K, chyba było B szesnaście, A jeden, nie pamiętam. Natomiast ze stu pięćdziesięciu koni mieliśmy wyjść na wolno ssaku na ponad dwieście, co się finalnie udało. A, czyli w tym wszystkim trzeba było pozmieniać, doprężyć ten silnik i taka sytuacja miała miejsce w przypadku głowic Ferrari, bo te głowice już kiedyś tam były robione. Ktoś z nich coś zdjął, jakąś tam ilość tego materiału przy obróbce. Topmar musiał ponapawać to wszystko, też ta ilość była zdjęta, to wszystko było wyrównane. Do tego uszczelka pod głowicą, e, z, jakby, no, nie było to dobierane w sposób e, taki mega wszystko pro, natomiast było zrobione to w sposób mega pro. Jakby liczyliśmy się z tym, że obniży nam się ta wysokość, co spowoduje doprężenie silnika. I summa summarum, łącząc te wszystkie rzeczy, e, liczyłem na to, że minimum będziemy mieli serię, no bo silnik się docierał, my żeśmy go docierali, Patryk go docierał, po drodze te wszystkie błędy elektroniczne, które tam były, były usuwane. E, I liczyłem w cichym, cichą nadzieję miałem, że będzie seria, a może nawet ponad, liczyłem. No i przyszedł moment hamowania, gdzie Patryk zabrał na hamownię. To już widzieliście u niego w odcinku w środę, jak nie, to obejrzycie cały obszerny materiał, jak ta relacja wygląda nasza razem, bo przecież my się trzymamy, gadamy, współpracujemy, więc jest, jest, jest to jakiś ten. I zobaczcie, co się stało, kiedy auto trafiło na rolki.
Bieg, na którym robimy pomiar, w przypadku takiej sześciobiegowa.
Tak, szóstka.
Taka czwórka, piątka, no im wyższy bieg, tym mniejsze ryzyko, że się nam będzie ślizgał, więc chyba na piątce od razu zaczniemy jechać.
Uh-huh.
Eee, ustawiam, kalibruję hamownię do obrotów danego biegu, czyli tam trzy tysiące po obrotomierzu ustawiam, żeby rolki wiedziały, że ta, jaka prędkość obrotowa, żebyśmy później na wykresie to mieli.
Żeby hamownia wiedziała, że tysiąc obrotów to jest tyle. Okej, dobra.
Jakieś tam półtora, tysiąc siedemset obrotów zaczyna pomiar do końca.
I idziemy, i idziemy do góry. Dobra. No to trzymam kciuki. Stary! Jak to jest możliwe?
Tak dobrze poskładany. Też, też lubi. dwieście osiemdziesiąt. To tak jak producent hamowni przewidział, nie naciągamy rzeczy.
Czyli jakby... Tak jak po, czyli teraz ten drugi pomiar jest tak, jak powinieneś zrobić. Piąty bieg, wszystko jest ok.
Wszystko jest okej, nie ma e, żadnego poślizgu, straty, no jechaliśmy tutaj, jest chyba dwieście siedemdziesiąt dziewięć na godzinę, więc straty tutaj na poziomie tam osiemdziesięciu koni to są zupełnie normalne, nic się nie dzieje i tyle ten silnik pokazał.
Czyli sześćset trzydzieści osiem koni to jest w ogóle pomiar, który jest prawidłowy i... Ja cię kręcę! Wow!
I co? Ferrari w cenie Skody, które nie jest w cenie Skody? Trudno, przekroczyło wartość Skody. Ale sześćset trzydzieści osiem koni, mimo tego powinno mieć sześćset dwadzieścia, ma znacznie więcej mocy, mimo tego, że one nigdy nie trzymały tych, tych mocy. Dobra, dzwonię do e, Micha.
No właśnie, zatem udało się zrobić dość spory przyrost, bo e, powiem Wam, takie wyniki to są po jakichś tam delikatnych modach gdzieś wychodzą, nie? Jakby seria absolutnie nie ma takiej możliwości i cieszę się ogromnie i tak naprawdę to był odcinek, na który czekaliśmy wcześniej, który zamyka cały temat. Jakby ja nie boję się, bać się nie będę, dlatego że wiem, że mam ludzi, którzy się cały czas szkolą, cały czas uczą i wiemy, co robimy i będziemy tak systematycznie zamykać buzię tym wszystkim niedowiarkom. Natomiast też jeszcze gdzieś chodzi w powietrzu, wisić zaczyna projekt, który prędzej czy później ma do mnie spłynąć, czyli kolejny silnik od Ferrari w proszku, tym razem V dwanaście. Dla odmiany? Okej, ale nie sześciolitrowa, dwulitrowa albo trzylitrowa z tego co pamiętam, czyli bardzo mała pojemność, duża ilość cylindrów, dość fajna moc jak na lata siedemdziesiąte. I to też będę chciał Wam relacjonować w takim odcinku jak teraz, gdzie już powinienem kończyć, bo on ma być krótki. On ma być krótki, treściwy. Miałem pochwalić się Wam, jak Ferrari wydmuchało, bo może nie każdy ogląda, niektórzy śledzili ten projekt i tak dalej, i tak dalej. Trzymali kciuki, kibicowali, więc no, cieszę się, że się udało. W tym miejscu chciałbym z Wami porozmawiać na temat kilku innych projektów, które się toczą równolegle. Zaraz od przyszłego tygodnia prujemy Fury Marzeń, więc bądźcie, miejcie się na baczności, żeby wziąć udział w kolejnej edycji. Projekt ósemki przez daną sekundę został zawieszony. Mam nadzieję, że ruszy w listopadzie. Z prostej przyczyny. Dzieje się znowu wariactwo, jakie się działo na początku. Wszystko jest zamykane, trzeba gromadzić fundusze, jest coraz mniej klientów i tak dalej. Ja nie mogę sobie pozwolić na to, żeby wydać dwadzieścia trzydzieści tysięcy. Musicie chyba zrozumieć, że wolę te wszystkie mordki, które stoją za kamerą, tu w warsztacie, w drugim warsztacie, mieć na wypłaty niż na fanaberię swoją. Więc tak to wygląda. A i tak mam jeszcze fury marzeń na karku, więc to też jest pewnego rodzaju obciążenie. Projekt sześćdziesiąt. Projekt sześćdziesiąt w listopadzie również pojawi się motor. Złożymy ten motor, będzie jeden cały odcinek. Przedstawimy Wam zmiany, jakich dokonamy w całym silniku. Mam nadzieję, że zdążymy zbudować układ paliwowy i zdołamy zbudować turbodoładowanie. Problem się pojawia cały czas w tym, że mam nadzieję, bo jak pamiętam, co się działo na początku roku, jak wszystko się zamknęło, to był jakiś mindfuck, nie? Jakby nic nie funkcjonowało. I tego się boję, nie? Tego się boję najbardziej, więc no, po prostu jestem z Wami szczery, nie?
Ja mam się dobrze, no trochę choruję sobie, ostatnio jeszcze przeziębienie mnie złapało, ale jakoś tam wyszedłem, wziąłem się trochę za siebie i tyle. Na pewno chcemy tą mechanikę pojazdową robić. To też mi byłoby w tym momencie, nawet jak to wyluzuję, to trochę na rękę będę miał więcej czasu, żeby usiąść z Wami, zrobić, pokazać Wam konserwację podwozia, jaką moglibyście sami zrobić, nie jako usługę, bo i wytłumaczę, dlaczego na przykład to się nie opłaca jako usługa. E, jakieś wymiany rozrządów i te wszystkie inne. I to bym chciał pruć. To bym chciał dalej pruć, więc tak to wygląda. Ósemka, sześćdziesiątka, chwilowo, dosłownie chwilowo wstrzymana, R X osiem Mazda. No słuchajcie, ten plan, który my sobie wymyśliliśmy na driftowóz, ten silnik, który tam ma być, to jest taki koszt, że ten rok jest chory i nie ma czasu, miejsca na takie inwestycje też. Więc wolę coś dla Was zbudować, niż wydawać na jakieś takie tego typu rzeczy. I kończąc, warto powiedzieć jeszcze, że naszym sercom najbliższa będzie od przyszłego roku budowa kolejnego auta dla widzów, które będziecie mogli wygrać. Legendarnej japońskiej, e, legendarnej legendy japońskiej i nam sercom jest najbliżej do Supry M K cztery, co oznacza wysoki koszt zakupu e, za zmęczone auto, a jak będzie zmęczone, to oznacza dużo pracy, ale my chcemy. Łącznie z tym, że nie mamy za bardzo blacharni, lakierni, to będziemy robić tą blacharkę, lakierkę. Jak będzie trzeba, to się nauczymy i zrobimy sami. O, tak to wygląda. Dobrze, kochani, kończąc, pamiętajcie, że no właśnie, do końca roku trwa promocja na mubi kropka p l. A teraz o co chodzi z Mubi, jeżeli ktoś nie wie, przespał, no to do końca roku trwa promocja i warto przypominać, bo macie samochody, jeździcie, ubezpieczacie, jeżeli wejdziecie w podany link w opisie, otworzy Wam się porównywarka ubezpieczeń O C A C N W, wpisujecie dane wasze, waszego samochodu, klikacie oblicz, układa Wam się od najtańszej do najdroższej składka i jak się zdecydujecie na zakup, to sto pięćdziesiąt złotych w ciągu kilku, kilkunastu dni wraca na Wasze konto, ale również będzie na Waszym koncie taki link dostaniecie i jak Wy ten link będziecie znajomym polecać, żeby oni skorzystali z promocji, to jeżeli ktoś ze znajomych skorzysta z tego linku, to pięć dyszek wraca do Was na konto, a łącznie możecie siedem stówek uzbierać. Widzimy się na pewno w niedzielnym odcinku, gdzie jest lista, fajna lista aut, pamiętacie, takich najbardziej rdzewiejących? Zupdate'owaliśmy ją o kolejne dziesięć sztuk i to jest coś, co pomoże Wam w przyszłym zakupie pojazdu i po to one są robione. Więc ja uciekam. Wam życzę z całego serca zdrowia, siły, tym, którzy cierpią najbardziej przez te wszystkie lockdowny. Powiem Wam tak, Po każdej burzy, po każdym deszczu w końcu wyjdzie to słońce. Po prostu trzymajcie się, nie dajcie się zwariować. Tak musiało być. I wszyscy to w jakiś sposób odczuwamy, mniejszy lub większy, ale z całego serca współczuję tym, którzy tak cierpią, tym, którzy stracili pracę z dnia na dzień. To są setki tysięcy Polaków, setki tysięcy przedsiębiorców tak naprawdę, dziesiątki tysięcy, ale w końcu będzie dobrze. Zobaczycie. I musi być. Po prostu trzeba walczyć o swoje, dążyć do tego i, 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 i będzie. Ja na pewno jestem z wami z całego serca i sam też obrywam po dupie, dobrze wiecie. I nie będę tego w liczbach podawał, ale trzeba czasami zagryźć zęby i nawet jak już nie masz czego, to trzeba gryźć te zęby i tyle. Bo jak sami nie pomożemy, to nikt nam nie pomoże. Widź, widźmy się w niedzielę i zobaczmy, kto doszedł do tego miejsca. Słynne koniec wystarczy wpisać w komentarzu i ja wtedy wiem, ile tysięcy osób było ze mną od samego początku do samego końca, a czasami jest to kilka, kilkanaście tysięcy osób. Dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się, niedługo kanał vlogowy rusza, już mam troszeczkę więcej siły, powiem Wam, co słychać i tak dalej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Cześć wszystkim! Piątek tygodnia, koniec i początek, odcinek, którego właściwie nie miało być, ale tak nagle się pojawił. Nie? No, znikąd, tak o. Jeszcze raz.